Witaj droga słuchaczko, witaj drogi słuchaczu. Dzisiaj chciałbym Was ponownie zaprosić do, co za niespodzianka, fascynującego świata sprzedaży na Allegro. A konkretnie do pewnej funkcjonalności, która na Allegro istnieje od bardzo dawna, może od prawie zawsze i od prawie zawsze jest lekceważona. Trochę słusznie, trochę niesłusznie przez większość sprzedawców. Tą funkcjonalnością jest sklep. Twój sklep na Allegro.
Cześć! Zapraszamy do podcastu Neuromarketing na Allegro, w którym szukamy sposobów na to, aby produkty, które sprzedajesz przez internet, znajdowały się wśród tych najchętniej wybieranych. Nazywam się Karolina Albanowska i pomagam firmom w Polsce oraz za granicą wdrożyć strategie oparte o neuromarketing. Wspieram również ich działania w digital marketingu, głównie w social mediach, a także dbam o to, aby ich marka budziła jak największe zaufanie.
A ja nazywam się Tomasz Świętoniowski i od wielu lat prowadzę szkolenia i konsultacje pomagające przedsiębiorcom w rozwoju ich firm. Jestem właścicielem agencji świętoniowski.pl, która koncentruje się na działaniach związanych z rozwojem sprzedaży na Allegro.
W naszym podcaście skupimy się na tym, jak zastosować strategie neuromarketingowe w praktyce. Poznasz konkretne przykłady i rozwiązania gotowe do wprowadzenia, które opierają się na badaniach prowadzonych przez specjalistów na całym świecie.
Dodatkowo będziemy zapraszać do programu różnych ekspertów z dziedzin związanych z marketingiem, psychologią, sprzedażą i innymi obszarami, aby spojrzeć na neuromarketing z różnych perspektyw. Zanim zaczniemy, mam do Was ciekawe pytanie. Czy wiecie, że według badań aż 75% kupujących online zwraca uwagę na profesjonalizm prezentacji oferty przed dokonaniem zakupu? To pokazuje, jak ważne jest pierwsze wrażenie w e-commerce. Właśnie dlatego dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak wykorzystać wszystkie możliwości, jakie daje portal Allegro dociekliwym sprzedawcom, aby wyróżnić się na tle konkurencji i zwiększyć sprzedaż. Powiedziałem dociekliwym, może po prostu zdeterminowanym do tego, żeby odnieść sukces. Przy okazji, pierwsze wrażenie jest kluczowe, co doskonale omówiliśmy w naszym odcinku o tym, jak zwiększyć skuteczność ofert na Allegro przez właściwe zdjęcia produktowe i opisy, odcinek 9 i 10. A dzisiaj skupimy się nad tym, jak Twój sklep na Allegro pomaga budować takie wrażenie na większą skalę. Czym jest Twój sklep? Zacznijmy zatem od podstaw. Sklep to zaawansowane narzędzie dostępne w ramach abonamentu Allegro i uwaga, wystarczy ten podstawowy za 49 zł. To nie jest zwykła podstrona z waszymi ofertami. To w miarę kompletne środowisko sprzedażowe, które pozwala stworzyć profesjonalną przestrzeń dla waszej marki. Przestrzeń dla waszej marki, to podkreślę, jeszcze do tego wrócę.
Co ciekawe, nie wszyscy sprzedawcy na Allegro mają dostęp do tej funkcji. Jest ona dostępna tylko dla osób z wykupionym abonamentem. A co jeszcze ciekawsze, nawet wśród tych, którzy mają abonament, wielu po prostu nie skonfigurowało swojego sklepu albo zrobiło to bardzo pobieżnie. I tu wchodzi w grę ciekawe zjawisko zwane efektem wyróżnienia, distinctiveness effect, opisane przez psychologów poznawczych. Badania pokazują, że elementy wyróżniające się na tle jednolitej masy są nie tylko lepiej zauważalne, ale też lepiej zapamiętywane przez nasz mózg. W praktyce oznacza to, że dobrze skonfigurowany sklep może Was wyróżnić na tle konkurencji, która albo nie ma takiej możliwości, albo z niej nie korzysta. To jak mieć profesjonalną witrynę sklepową w centrum handlowym, podczas gdy inni zadowalają się sprzedażą towaru na rozłożonych gazetach na chodniku. Więc pytanie do Was. Czy możecie sobie pozwolić na to, żeby nie mieć skonfigurowanego sklepu na Allegro? Pytanie, mam nadzieję, retoryczne. Wyobraźcie sobie, że wasz sklep to taki fizyczny butik w centrum handlowym. Twój sklep na Allegro daje ci możliwość zaaranżowania tej przestrzeni dokładnie tak, jak chcesz. Od witryny po najdrobniejsze detale ekspozycji. Przejdźmy do konkretów. Co dokładnie możecie spersonalizować w waszym sklepie? Lista jest dość długa. Po pierwsze, logo i zdjęcie w tle. To wasza wizytówka, pierwszy element, który zobaczy klient. I tutaj uwaga, bardzo ważna rzecz, o której dzisiaj zapominamy. Wielu waszych klientów będzie oglądać wasz sklep na telefonie komórkowym. Dlatego po wgraniu wszystkich zdjęć i grafik koniecznie sprawdź, jak prezentują się one na twoim telefonie. Zdjęcie automatycznie się zmniejsza na małym ekranie, więc wszystkie napisy czy drobne szczegóły mogą stać się nieczytelne. To częsty błąd początkujących sprzedawców. Robią piękne zdjęcia w tle, które świetnie wygląda tylko na komputerze, ale kompletnie nie sprawdza się na telefonie. Optymalne wymiary tego zdjęcia to 1248 na 272 piksele, waga pliku do 500 KB, format JPG lub PNG. Te szczegóły znajdziecie także w opisie odcinka. Badania neuromarketingowe pokazują, że mózg przetwarza obrazy 60 tysięcy razy szybciej niż tekst. Swoją drogą ciekawe, jak to obliczyli. Dlatego tak ważne jest, aby te elementy graficzne, które dodajesz na Allegro, były dopracowane i profesjonalne. Następnie mamy banery i karuzele ofertowe. To naprawdę potężne narzędzie sprzedażowe. Specyfikacja techniczna dla banerów, kafelków, które są w karuzeli, to 224 na 364 piksele. Zatrzymajmy się na moment przy tych karuzelach, bo według mnie to prawdziwa perełka w arsenale sprzedawcy. Możecie stworzyć aż 15 różnych sekcji, ale kluczem jest ich mądre wykorzystanie. Przykładowo, możecie stworzyć sekcję bestsellerów, najpopularniejszych ofert. Wykorzystuje to psychologiczny mechanizm społecznego dowodu słuszności. Kupiło 150 osób? Kupię i ja.
Oferty z monetami. Bazuje to na klientach, którzy aktywnie zbierają monety na Allegro. Kiedyś usłyszałem taką tezę, że to największy program lojalnościowy w Polsce. Kafelek wyprzedaże, no bo kto nie chce kupić taniej. Ale może teraz po kolei. Podałem Wam kilka ciekawych karuzel, które można zrobić. Teraz omówię wszystkie, które możecie utworzyć w trakcie konfiguracji sklepu. Po pierwsze, najnowsze oferty. Tutaj wyświetlą się ostatnio dodane przez Ciebie oferty. Najpopularniejsze oferty. Oferty, które sprzedawały się najczęściej. Oferty ratalne. Oferty, które można kupić na raty 0%. Oferty z monetami. Oferty, które posiadają monety. Wyprzedaże. Oferty, przy których obniżyłeś cenę. Zestawy. Zestawy, które stworzyłeś z Twoich ofert. Rabaty. Oferty, dla których obniżyłeś cenę przy zakupie kilku sztuk. Oferty do kwoty. Twoje najpopularniejsze oferty poniżej konkretnej kwoty. Pojedyncza kategoria. Wszystkie oferty w wybranej kategorii. Kategoria musi zawierać co najmniej 5 ofert. Oferty z serii produktowych. Jeżeli korzystasz z serii produktowych, możesz wyświetlić oferty z konkretnej serii. Oferty przypisane do tagów. Jeżeli korzystasz z tagów, możesz wyświetlić wybraną przez Ciebie listę ofert. Prawie nieograniczone możliwości stworzenia własnych karuzel ofertowych. Co ciekawe, każdą z tych karuzel możesz nazwać swoją własną nazwą. Warto pamiętać oczywiście o zasadzie Pareto. Powinieneś skupić się na tych karuzelach, które przynoszą najlepsze rezultaty. Czy potrzebujesz wszystkich 15? Nikt poza tobą nie zna odpowiedzi na to pytanie. Sprawdzaj, testuj, daj nam później znać, jak ci poszło. Zaufanie to chyba jeden z kluczowych aspektów sprzedaży online. Twój sklep na Allegro daje Tobie doskonałe narzędzie do jego budowania. Dlaczego? Bo profesjonalna prezentacja ofert zwiększa wiarygodność. Bo spójny branding buduje rozpoznawalność. Bo eksperci od psychologii sprzedaży podkreślają, że w handlu online zaufanie jest fundamentem sukcesu. To ono decyduje, czy klient dokona zakupu, czy przejdzie do konkurencji. W czasach, gdy mamy tak wiele opcji zakupowych, zaufanie do sprzedawcy często staje się kluczowym czynnikiem przy podejmowaniu decyzji. Trochę więcej o zaufaniu w biznesie mówimy w 11. odcinku naszego podcastu. Na koniec garść praktycznych wskazówek, jak maksymalnie wykorzystać potencjał Twojego sklepu. Po pierwsze, regularnie aktualizuj banery. Świeżość przyciąga uwagę. Jak często? Musisz sam sobie odpowiedzieć na to pytanie, ale przegląd grafik zrobiony co najmniej raz na pół roku na pewno nie zaszkodzi. Testuj różne układy karuzel. Sprawdzaj, co w Twoim przypadku działa najlepiej i jaką ilość karuzel warto skonfigurować.
Wykorzystuj sezonowość. Dostosowuj wygląd sklepu do aktualnych okazji. Monitoruj statystyki, bo dane nie kłamią. Allegro podaje statystyki odsłon sklepu z ostatnich 2 tygodni. Profesjonalna prezentacja to pierwszy krok do zwiększania sprzedaży. Wspomniałem na początku, że sklep na Allegro to przestrzeń do prezentacji Twojej marki. Czy tylko na Allegro? Oczywiście, że nie. Oferty na Allegro bardzo dobrze pozycjonują się w polskim internecie. Wszystko, co tutaj zrobisz, może mieć wpływ na zwiększanie rozpoznawalności Twojego brandu. Często podkreślam, że na doskonałą sprzedaż na Allegro składa się masa drobiazgów. Ale uwierz mi, wtedy taka sprzedaż nie jest już drobiazgiem. Mam nadzieję, że ten odcinek pomoże Ci lepiej wykorzystać potencjał sprzedaży, który daje Allegro. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
To wszystko na dzisiaj. Dziękujemy za poświęcony nam czas i mamy nadzieję, że nasz podcast był dla Ciebie ciekawy i pomocny.
Jeśli spodobał Ci się nasz program, zasubskrybuj nasz podcast i koniecznie dołącz do naszej grupy na Facebooku.
Do usłyszenia w następnym odcinku.